Strażnik zatrzymuje dziewczynę i mówi: Madam, przepraszam, kto pozwolił pani wejść do środka? Dziewczyna odpowiada: przyszłam tutaj na rozmowę o pracę. Strażnik mówi: ale dziś biuro jest zamknięte, proszę przyjść jutro. Dziewczyna mówi: ale ja dostałam datę na dziś. Strażnik odpowiada: tak, rozmowa była dzisiaj, ale menedżer musiał wyjść z powodu pilnej sprawy, dlatego rozmowa odbędzie się jutro. Dziewczyna się zgadza i zamierza odejść, ale strażnik ją zatrzymuje i mówi: madam, potrzebuję od pani drobnej przysługi. Dziewczyna mówi: tak, proszę mówić. Strażnik mówi: muszę wysłać trochę pieniędzy mojej żonie na wieś. W dzisiejszych czasach wszyscy wysyłają pieniądze online, ale ja nie jestem zbyt wykształcony. Czy mogłaby pani wysłać je za mnie? Dam pani gotówkę. Dziewczyna pyta, ile pieniędzy trzeba wysłać? Strażnik mówi, tylko pięćset dolarów. Dziewczyna się zgadza. Strażnik wyciąga gotówkę z kieszeni, daje jej i mówi, żeby policzyła. Dziewczyna liczy i mówi, bracie, czy naprawdę dałeś tylko pięćset? Strażnik mówi, tak siostro, jest pięćset. Dlaczego pytasz? Dziewczyna mówi, dałeś o pięćset za dużo. Strażnik mówi, och, pięćset za dużo. To był mój duży błąd, ale mogłaś te pieniądze zatrzymać i nigdy bym się nie dowiedział. Dziewczyna uśmiecha się i mówi, gdybym chciała zarabiać nieuczciwie, nie przyszłabym tu szukać pracy. Strażnik mówi, dokładnie, jesteś bardzo uczciwa. Potem strażnik mówi, czy możesz pokazać mi swój dyplom? Widziałem wiele dyplomów, ale nigdy nie rozumiałem, jak wygląda prawdziwy. Dziewczyna daje mu dyplom. Kiedy on go ogląda, dziewczyna mówi, proszę podać numer swojej żony, wyślę pieniądze od razu. Strażnik podaje numer, a dziewczyna wysyła pieniądze. Następnie strażnik oddaje dyplom i mówi, zanim pójdziesz, ostatnia przysługa. Dziewczyna mówi, tak, proszę mówić. Strażnik wyciąga z kieszeni kilka długopisów i mówi, kupiłem je od biednego chłopca po drodze, który od dwóch dni nic nie jadł. Nie chciałem dawać mu pieniędzy za darmo, więc dałem mu dwadzieścia dolarów i kupiłem wszystkie długopisy. Nie potrzebuję ich aż tyle, czy kupiłabyś je ode mnie? Dziewczyna mówi, oczywiście, ale kupię je od ciebie nie za dwadzieścia, tylko za trzydzieści dolarów. Strażnik mówi, ale stracisz dziesięć dolarów. Dziewczyna mówi, nie, zyskam, kupię za trzydzieści, sprzedam za czterdzieści i oboje zarobimy po dziesięć dolarów. Strażnik mówi, ale dlaczego ludzie mieliby kupować długopisy za czterdzieści dolarów? Dziewczyna uśmiecha się i mówi, kiedy wykształcona dziewczyna w formalnym stroju wytłumaczy cenę i korzyść, nikt nie odmówi. Strażnik mówi, wow, znasz się też na marketingu. Dziewczyna daje pieniądze, a strażnik daje jej długopisy. W tym momencie przychodzi pracownik i mówi, sir, dlaczego ma pan na sobie mundur strażnika? Dziewczyna zdziwiona mówi, dlaczego nazywasz go sir? Pracownik mówi, madam, on nie jest strażnikiem, jest właścicielem naszej firmy. Strażnik uśmiecha się i mówi, tak, to ja. A to jest mój wyjątkowy sposób przeprowadzania rozmów kwalifikacyjnych. Widziałem twoją uczciwość, zdolności i umiejętności marketingowe. Potrzebujemy właśnie takiej pracownicy. Gratulacje, jesteś zatrudniona. Morał. Uczciwość i dobroć nigdy nie giną. We właściwym czasie same torują sobie drogę. Jeśli zgadzasz się z tym, polub film i napisz swoją opinię w komentarzu.